Cześć, dzień dobry. Ja nazywam się Agnieszka Kolbuch-Wągiel i jestem adwokatem, partnerem w kancelarii IPSO LEGAL i witam się z Wami 7 grudnia. Pora zatem otworzyć siódme okienko w kalendarzu adwokatowym, a w siódmym okienku w kalendarzu adwokatowym mamy zgłoszenie wewnętrzne. Co to jest to zgłoszenie wewnętrzne? Zgłoszenie wewnętrzne jest to podstawowe zgłoszenie, które jest dokonywane przez sygnalistę. I to jest pierwsze zgłoszenie takie, które sygnalista w ogóle powinien rozpatrzyć możliwość zgłoszenia wewnętrznego, żeby ewentualnie później móc skorzystać z innych zgłoszeń, z innych rodzajów zgłoszeń dopuszczonych przez ustawę lub przez dyrektywę. I w takim wypadku ustawa definiuje, że zgłoszenie wewnętrzne jest to ujawnienie naruszenia prawa, które sygnalista zgłasza swojemu pracodawcy. I teraz pewnie zapytacie, a co w sytuacji, gdy to sam pracodawca, czyli ta osoba, która pełni funkcję pracodawcy w danej organizacji, popełnia jakieś naruszenie prawa i jak w taki sposób tutaj należy to zgłosić. To oczywiście regulują inne zgłoszenia, o których opowiem Wam w przyszłości, pewnie niebawem. Natomiast jeżeli w danej organizacji na przykład pracownik ujawnia, że inni pracownicy dopuszczają się na przykład jakiegoś łapówkarstwa, ustawiania przetargów czy jakichś innych naruszeń związanych z tymi dziedzinami prawa, których dotyczy dyrektywa i ustawa o ochronie sygnalistów, to w takim wypadku jest on w pierwszej kolejności zobowiązany do tego, żeby dokonać ujawnienia tego naruszenia za pośrednictwem zgłoszenia wewnętrznego. I każdy pracodawca, który będzie musiał wdrożyć ustawę o ochronie sygnalistów i wdrożyć te procedury w swojej organizacji, czy też każdy podmiot, bo to też chodzi o przedsiębiorców, którzy nawet nie zatrudniają pracowników, ale oni też będą, niektórzy z nich będą musieli tą procedurę wdrożyć, to w takim wypadku jest zobowiązany do tego, żeby w swojej organizacji, w swoim zakładzie pracy wdrożyć regulamin zgłoszeń wewnętrznych, o tym regulaminie też Wam niebawem opowiem. I w związku z tym taki pracownik, czy też osoba powiązana z daną organizacją za pośrednictwem tego wewnętrznego kanału zgłaszania naruszeń może zgłosić dane naruszenie prawa. Pracodawca w ciągu 7 dni powinien mu potwierdzić, że takie zgłoszenie zostało dokonane, że przyjął takie zgłoszenie, a następnie w terminie 3 miesięcy od dokonania tego zgłoszenia powinien przedstawić Takiemu sygnaliście informację, jak to zgłoszenie zostało rozpatrzone, czy zostały podjęte jakieś działania następcze, czy też pracodawca uznał, że dane naruszenie nie kwalifikowało się jako naruszenie prawa Unii Europejskiej lub też naszego prawa polskiego, które jest objęte właśnie dyrektywą i ustawą o ochronie praw sygnalistów. Więc takie zgłoszenie w ramach danej organizacji, czy też w ramach, jeżeli robi to kontrahent współpracujący z daną organizacją, to w takim wypadku jest ono kwalifikowane jako zgłoszenie wewnętrzne. To jest podstawowe zgłoszenie. W pierwszej kolejności sygnalista powinien właśnie o nim pomyśleć, jeżeli chciałby właśnie takie naruszenie zgłosić. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że widzimy się już jutro, 8 grudnia. Otwieramy ósme okienko w kalendarzu adwokatowym. Do zobaczenia, do jutra.